Kasjusz, ja jeszcze żyję. Jestem twoim tatusiem. Ty mnie ośmierciłeś. Wmawiasz ludziom w internetach, że mnie nie ma, a ja jestem kurwa i nie mam na bułkę. Chuju jebany. A cię kocham, oddam za ciebie życie, wskoczę w ogień. Ale mnie boli, kurwo, że mi bułki nie przywieziesz na dworzec, kurwo jebana. Koniec.
Mordy ogółem ja wam dodam od siebie szczerze, pokazał mi dowód, ma nazwisko Życiński i no widzicie sami w twarzy,
Taka kurwą jest. Niech się ludzie dowiedzą, kurwa, jaką jest kurwą jebaną.
jest identyczny.
On udaje, jak kto go wszystkiego nauczył, kurwa. Wszystko ja go nauczyłem, jebanego chuja. Mnie serce boli, kurwa, ja bym za niego wskoczył w ogień, ale go bym przyjebał, żeby się obudził, żeby nie chlał, kurwo jebana, żeby on nie chlał, bo jest kurwą jebaną. Się boi ojca, kurwa, uśmiercił ojca, jak można uśmiercić ojca, który mu wszystko firmy oddał. Pieniądze, kurwa. Muszę mu przyjebać, żeby on się obudził. Bo jak nie przyjebiesz alkoholikowi, ćpunowi, dziwkarzowi, to on się nie obudzi. A ja za niego życie oddam. Ja mu pomogę, kurwa, ja mu wszystko pomogę, wszystko. Oddam życie, zegarek nam dodam. Skąd on ma te mieszkanie kilkanaście? Ode mnie wszystko ma, kurwa, kto był oficerem? Ja wszystko straciłem przez niego, kurwa. Śpię po krzakach przez niego, przez tą kurwę jebaną. Niech on się obudzi, kurwa jebana. Taka kurwa jest jebana. Niech on się obudzi, ja tylko chcę, żeby się obudził. Ja byłem też alkoholikiem, on nie chce iść na leczenie. Czemu on nie pójdzie na leczenie, kurwa jebana? Jest ćpunem, alkoholikiem, on mnie wywał do więzienia. Przez niego ja poszedłem, wziąłem winę na siebie. No wziąłem wszystko, nie chcę mówić tutaj dużo, ale on wziął winę i ja wziąłem winę na siebie.
Nie no.
Kurwa, ja bym mógł opowiadać, kurwa, godzinami, co on mi zrobił, kurwa, z życia. Wszystko straciłem. Ale mam wolność, którą kocham.
Ja pierdolę, a to jest pojebany, ciężki temat.
On jest chujem! Rozumiesz?
No z tego co mi... No kurwa, no jebać go.
Ja mam wyjebane na wszystko, nie może ktoś nożem zabić, kurwa, rozumiesz? Bo mam wyjebane już na wszystko, ważne, że on... Ale ja chcę tylko, żeby on nie pił, niech sobie ćpa, niech sobie wypije czasem, ale nie do takich stanów, co on odpierdala i dziwkarzem. Ja mu wszystkie dziewczyny załatwiam, modelki, kurwa. A on mnie zdradza, gwałci, kurwa, jebany chuj. Taką kurwą jest. Nie nagrywa już.